Cześć, tu Emilia Dankwa. Jestem właśnie na Cavaliadzie. Zapraszam Was, pokażę Wam, jakie to jest niezwykłe wydarzenie. Po wejściu wszystkie bilety wymieniane są na opaski, co pozwala Wam na wchodzenie i wychodzenie, kiedy tylko chcecie. Właśnie takie emocje towarzyszą nam na Cavaliadzie! <laughs> Cavaliada to także ogromna strefa expo. Chodźcie ze mną na zakupy. Kibice Cavaliady, ci młodsi, ale i ci starsi, mogą też wziąć udział w zawodach Hobby Horse. I z tego co widzę, <laughs> to niezła zabawa. Cavaliada Tour to cztery miasta. Warszawa, Poznań, Łódź i Kraków. Zapraszam Was, Ciebie, do przeżycia tych wspaniałych emocji.